Dobrze. To co, zaczynamy? Zaczynamy ćwiczyć? Zaczynamy się troszeczkę ruszać? Tak.
Dobra, to nie działa. Co my teraz zrobimy? Hmm. Popatrzcie, Mikołaj wysłał wiadomość. Ojejku, ale do wszystkich.
Witajcie, dzieciaczki. Poznajecie? Tak, to ja. Co roku wam zanoszę te wszystkie prezenty.
A wy zaczynajcie wszyscy ze mną. Dobrze. Teraz krążenia rękami do przodu. I teraz do tyłu. E, bardzo ładnie. A teraz odwracamy dłońmi w górę i też pulsujemy. Super. A teraz próbujemy. Ręce dajemy przed siebie i jedna ręka do... Bardzo dobrze. Super. Trochę ciężko, ale spokojnie. Przyspieszmy. Mm, to też nie działa. Czekajcie. Słońce. Dobra, już tak mało nam brakuje. To jeszcze może tu odśnieżmy. To działa. To działa. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Bardzo dobrze nam idzie. Super. I kolejny odśnież. Podnosimy, odkładamy. Super. Teraz ta ręka, co głaszcze głowę, ręce masują. Jedna głowę, druga brzuch.
Super. I teraz ręka nad głową. Wiecie, co ma robić. Róbcie ze mną, bardzo ładnie. Okej, i teraz klaśnięcie nad głową dwa razy, jedno uderzenie w nogę.